No takie tu psy na Kaukazie chodzą. Jakby mnie złapał, to mnie połknął. Kompletnie nie zwraca na mnie uwagi. Ale potwór wielki. O, idą następne. Cześć, jak ty jesteś wielki. A ten kuleje. Co ci się w łapę stało? No i takie tutaj pieski biegają. Jak się ktoś boi psów, to naprawdę ma przerąbane. Łapię stopa. Dopiero wyszedłem, przed chwilą lało. Ale teraz się pogoda poprawiła, po południu ma być straszna burza. No ale idę w te góry robić aklimatyzację. Ale ruchu nie ma. Wyszedłem później niż planowałem, ponieważ rano była potężna burza z piorunami, aż wyłączało prąd w hotelu. Uff, więc musiałem przeczekać. Teraz jest znowu jak w saunie. Wszystko paruje, wyszło słońce i tak do trzynastej. O trzynastej ma być gigantyczna burza. Akurat, kurde, będę gdzieś tam właśnie wysoko w górach. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakieś schronienie, żeby przeczekać godzinę, powiedzmy, i później ruszyć w dół. Już dzisiaj wieczorem przyjeżdża mój gid i planujemy jutro rano ruszać od razu po śniadaniu do Kazbegi i tam powoli wspinać się w górę. Generalnie jest tak, że przez najbliższy tydzień ma lać i mają być burze, więc pogoda do dupy. W górach bardzo niebezpiecznie ze względu na pioruny. A i śnieg po takim deszczu jest niefajny, więc będzie tak dosyć nieciekawie, ale trudno. Tak sobie wymyśliłem. Takie są uroki wspinaczki przed sezonem. Po to właśnie wymyślono sezon, że wtedy jest dużo bardziej stabilnie. Zaoszczędziłem godzinkę, bo mnie tutaj taki młody Gruzin podrzucił. Niestety nie mówił ani po angielsku, ani po rosyjsku, więc na migi pokazałem mu na mapie, gdzie chcę jechać. Zawiózł. Rewelacja. Wspinałbym się godzinę pod górę, ale myślę, że złapałbym szybko stopa. Tutaj po prostu się ludzie podwożą. Wczoraj był dzień jeżdżenia stopem, nie dali mi pochodzić po górach. Dzisiaj wspinam się tutaj na piechotę. No ale zakładam, że jeżeli będzie ktoś jechał, chociaż prawdopodobieństwo jest małe, no ale jednak to od razu mnie zabierze, bo wczoraj tak było. Po prostu mnie tu podwozili. Więc wolałbym jednak, żeby mnie ktoś podwiózł, szybko się tam dostać na górę i tam już śmigać po wierzchołkach, żeby do tej trzynastej znaleźć jakiś budynek, w którym się schronię. No ale jak nie, to nie. Wszystko ma swoje plusy. <clears throat> Jak widać po mojej zadyszce jest to bardzo dobry trening, więc przede mną kilka godzin w górę. Takim tempem.
Na pewno to dobrze wpłynie na moją dalszą wspinaczkę przez najbliższe dwa tygodnie. Jest gorąco. Porozpinałem nogawki. Swoją drogą fajna sprawa te nogawki. Kurde, idzie za mną. Odejdź ode mnie. Dobra, idę. <clears throat> Może się odczepi. A tam dalej krowy? Byleby byków nie było. Bo byki potrafią być agresywne. Tamte owce są skotłowane. Jest tak jakby jeszcze dopiero nie były wypuszczone na pastwisko, nie wiem. Tak wyglądają kaukaskie krowy. No ale teraz, o Boże, co ona robi, leje. Fu! No dobra, nie będę tego nagrywał więcej. Generalnie Gruzja jest krajem trochę większym od Armenii, dużo bogatszym, ale też ma taką niepewną sytuację, jeżeli chodzi o geopolitykę, ponieważ to są trzy regiony totalnie oderwane, w tym jeden kontrolowany przez Gruzję i dwa regiony. Jezus, jaki ona ma dziwny kolczyk w nosie z takimi kolcami. A po co? I dwa regiony separaty-, separatystyczne, można powiedzieć. Więc cały czas tam jest trochę niespokojnie. Południowa Osetia gdzieś tam przy pomocy wsparcia rosyjskiego została oderwana od Gruzji i generalnie jest tak, że cały czas tam są napięcia. Nie ma takich sytuacji jak w Armenii, że są jakieś działania wojenne. Natomiast no generalnie Gruzja nie jest zadowolona z tej, z tego obrotu spraw. Gruzini, z tego co zauważyłem, po prostu nie cierpią ruskich. Niektórzy ich szczerze nienawidzą. Zupełnie inaczej niż w Armenii. No ale w sumie nic dziwnego. Całkiem niedawno, całkiem niedawno Rosja wkroczyła do Gruzji i była to normalna, regularna wojna. Doszli podobno dosłownie czterdzieści kilometrów od stolicy, więc było blisko i bardzo niebezpiecznie. No i od tej pory jest wielka niechęć do Rosjan. Co z kolei nie przeszkadza Rosjanom, którzy uciekają z Rosji, osiedlać się tutaj. I rozmawiałem z Gruzinami na ten temat. Oni są bardzo z tego to powodu niezadowoleni, ponieważ uważają, że za parę, paręnaście, parędziesiąt lat na pewno Rosja powie, że ich obywatele tutaj są uciskani i trzeba wkroczyć z wojskiem, żeby ich bronić. Taka standardowa zagrywka, najbardziej chyba popularny pretekst, więc Gruzinom jest to nie na rękę. Druga rzecz to taka, że oczywiście wzrosły ceny nieruchomości, tak jak w Armenii, w związku z tym, że Rosjanie zaczęli wykupować albo wynajmować te nieruchomości. No i generalnie nie są tu mile widziani. Za to wszędzie w większych miastach, szczególnie w Tbilisi, powywieszane są ukraińskie flagi jako znak solidarności z Ukrainą. Idę, idę, już nie wiem ile godzin. Końca nie widać. Pogoda się psuje, deszcz pada. O, tutaj pasterz z owcami wyszedł na wypas. Będą się powoli wspinać coraz wyżej i chyba zbliżać w moją stronę. Oto i burza. Grzmi, już zaczyna padać i nadciągają masakryczne chmury. Na szczęście znalazłem fantastyczne miejsce. Lepszego nie mógłbym znaleźć. Jest tu daszek, więc mogę się schować. Trochę wyżej stacja kolejki, więc mnóstwo tam żlastwa, więc zakładam, że jak będą walić pioruny, to będzie tam, a nie tu. Ten domek jest z drewna, a ten domek to co to w ogóle jest? To jest opuszczony kibelek i uwaga, wygląda to strasznie. Typowo postsowieckie kible. O, tak wyglądają, ale szczerze mówiąc mam to gdzieś, bo jak zacznie się naparzanka, a zaraz się zacznie, no to tutaj w tym przedsionku po prostu przeczekam, nie? Tu jest w miarę czysto, bo nikt się tu nie załatwiał. Wiadomo, że jest tu syf, ale jest lepiej niż na dworze. Zaraz sprawdzę, na jakiej jestem wysokości. Myślę, że jakieś dwa osiemset, dwa osiemset trzydzieści. Piękna wysokość. Dzisiaj jest tak, że zapowiadali na trzynastą burzę, która ma trwać godzinę. Jest dwunasta trzydzieści. No i burza idzie. Czyli jak w szwajcarskim zegarku. Za pół godziny tutaj dotrze. Mógłbym spróbować skoczyć na Kudebi. Tędy prowadzi ta droga, ale obawiam się, że nie zdążę przed tą burzą. Wolałbym, żeby mnie gdzieś tam przy szczycie nie zastała. Więc po prostu spokojnie chyba poczekam. Zjem coś, to mi zajmie gdzieś z dziesięć minut. No i podejmę decyzję. Kapie, widać tutaj, że po prostu pada. Ładnie się tu rozłożę i po prostu spokojnie przeczekam. Zarąbiste miejsce, żeby tu po prostu przyjść z namiotem. No i w tym miejscu namiot rozłożyć pod dachem. Natomiast ta posadzka jest jakaś rozchrzaniona. Ktoś był bardzo inteligentny, bo położył płytki kafle na sklejce. No i wiadomo, rezultat jest taki, jakiego można było się spodziewać. Wszystko popękało. Przyszykuję sobie tutaj porządne miejsce. O właśnie, jakoś tak. I Zaczynam konsumpcję. Na postoju zakładam wszystkie ubrania, żeby się nie wyziębić. Siadłem sobie na plecaku, założyłem wszystkie ciepłe ciuchy. No i czekam, aż ten deszcz przestanie padać i burza przejdzie. Może pośpię z godzinę, myślę, że, że godzinę to potrwa plus minus, mam nadzieję, że nie dłużej. Strasznie mnie zmogło. Uuu, spać mi się chce. Ciśnienie spadło. Uuu, jeszcze bardziej. Siedzę grzecznie pod tym tarasem. O. <laughs> Wesoło. Jak zacznie wiać, to się schowam do środka, żeby się nie wyziębić. Na razie mi ciepło. Szedłem tutaj do góry, to się rozgrzałem. Burza w górach to nie są żarty. Mam nadzieję, że nie pierdyknie w ten domek, bo zostaną z niego tylko strzępy. No na szczęście obok jest kupę żelastwa, więc ja mam nadzieję, że to żelastwo ściągnie piorun, a nie, a nie drewniany domek. No bo dlaczego? To jest dobre miejsce, żeby przenocować. Mam na sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć warstw ubrań, w tym cienką puchówkę, więc raczej się nie wyziębię. Na pewno się nie wyziębię, bo schowam się do tego domku, więc... Ale grzmi. Ale to wali piorunami. Po drugiej stronie tej góry. No ale zgodnie z prognozą to wszystko ciągnie tutaj na mnie, więc, więc miałem wielkie szczęście, bo powiedzmy pół kilometra wcześniej siedziałem pod wyciągiem narciarskim, ale wszystko było pozamykane. A tutaj ktoś wpadł na genialny pomysł i wyłamał drzwi. Dziękujemy wandalom. Więc ładnie się schowam do środka, rozłożę na plecaku. No i w kimono. Pośpię godzinę, może półtorej. Jest jeszcze wcześnie. Zdążę spokojnie zejść na dół. Schowałem się w tym domku, znalazłem jakieś drzwi, które nie są syfne, więc służą mi za łóżko. No i leżę sobie grzecznie, cały w strachu i próbuję zasnąć, <laughs> chociaż nie jest to łatwe. Co chwilę po prostu błysk i trzask. Dobrze ten domek znalazłem, bo naprawdę byłoby, byłoby słabo, gdybym go nie, nie wyczaił. No i dobrze można się schować do środka, nie wieje, więc się nie wyziębię. No i te drzwi, które są czyściuteńkie, one po prostu zostały wywalone przez kogoś i stały tutaj oparte o tą ścianę. O, no i dzięki temu mam czyste posłanie, nie wysypię się, nie wysypię się cały, nie? Więc teraz po prostu to, co powinienem zrobić, to zasnąć. Jest mi ciepło, mam względnie bezpieczne schronienie i przeczekać. O, błysło, zaraz będzie huk. Aha. Hehehe.
No właśnie. Pospałem sobie na tych drzwiach godzinkę. A właściwie to w takim półśnie siedziałem, bo co chwilę jakieś pioruny i grzmoty mnie budziły. No i powiem szczerze, trochę się to rozciągnęło, bo prognoza pokazuje, pokazywała, że miała burza trwać pół godziny. Trwa już godzinę. <laughs> Aż się ten kibel trzęsie. Ma być pięknie i w miarę ten, w miarę ciepło, dwadzieścia stopni. No a tutaj pada, leje deszcz. Przed chwilą padał taki grad potężny, już go nie widać. Wszystko zaszło. No i pioruny walą już od godziny. No nic, czekam dalej, nie wychodzę w taką pogodę. Nawet jakbym miał tu nocować, to po prostu napiszę przewodnikowi, że mojemu guidowi, że tutaj jestem. Nie ruszam się stąd, bo no bo jest po prostu niebezpiecznie. Całe szczęście, że mam kilka warstw ubrań na sobie. Wczoraj narzekałem, że wziąłem za dużo ubrań w góry. Dzisiaj jestem w tym samym miejscu. No i jestem optymalnie ubrany. Przydałaby się jeszcze jakaś płachta biwakowa, bo najlepiej śpiwór, żeby sobie do niego wskoczyć po prostu i pospać. Bo stopy trochę zimno. Mam na nogach te nieszczęsne buty Salewy, które, które są trochę, trochę za małe po prostu. Buty w góry trzeba kupować zawsze rozmiar większe. A ja je kupiłem takie ciut większe, ale nie na tyle większe, żeby powiedzmy w takich sytuacjach jak teraz noga tam w środku latała, pracowała. Ja sobie teraz leżę i generalnie jest mi ciepło. Te drzwi mnie grzeją. <laughs> Nie wiem, okazuje się, że są wykonane z jakiegoś takiego materiału, że po prostu oddają ciepło, więc czuję, że jak grzeją mnie od spodu. Nagrzałem je i jest ok. Co mam na sobie? Na sobie mam podkoszulek termoaktywny na górze. Później dwieście sześćdziesiąt Marenosa z długim rękawem. I to chyba mnie najbardziej grzeje. Później mam windstopera, który w tych warunkach jest bez sensu, no ale kolejna warstwa. Później mam puchówkę Raba, tą taką cieniutką, nic nie dającą, bez sensu. No i na wierzch mam, mam Goratex. I to jest góra, na dole mam bieliznę z, z Marenosa, spodnie trekkingowe i spodnie z Goratexu. No i tyle. Mam rękawice, jedne łapawice z Polaru i jedne łapawice z jakiegoś tam materiału Goratexu podobnego. No i jest mi ciepło generalnie. Gdyby nie stopy, to jest mi ciepło. Idąc w góry trzeba sprawdzać pogodę i to naprawdę bardzo precyzyjnie, bo może się okazać, że tutaj, gdzie wczoraj był upał, Na drugi dzień jest po prostu zima, gwiździ i gdyby nie te ciuchy, to byłbym w naprawdę bardzo, bardzo nieciekawej sytuacji. Mam taką zasadę, że zawsze biorę w góry po prostu ciuchy na zapas i to jest dobra zasada. No niestety nie wziąłem puchówki szturmowej w tym roku na wyjazd i, i strasznie żałuję, bo o, w takiej sytuacji jak teraz bym się w nią po prostu opatulił i, i zasnął tak jak w śpiwór. O, zaraz znowu huknie, bo błysnęło. Ten kibelek aż się trzęsie tutaj. Więc grzecznie, jak mysz pod miotłą, siedzę schowany i nie wysuwam nosa z tego lokalu. Tutaj tak lało, wiało i zacinało, że ten daszek w ogóle bez sensu, wszystko jest mokre. I gdyby, gdyby było tak, że te drzwi nie byłyby wyłamane, no to miałbym przerypane, bo, bo bym i tak zmógł zupełnie po prostu. Znaczy zmógł, no. Spadałoby na mnie. Gorateksy pewnie, Gorateksy pewnie by coś tam, coś tam pomogły, ale byłoby bardzo nieprzyjemnie. Szczególnie ze względu na wiatr. A tutaj takie szczęście, no. Ten lokal jest po prostu masakryczny. Dramat. Ale cóż, lepszy ryc niż nic. Zrobiłem tak jednak, że zdjąłem te buty Salewy, bo mnie cisnęły. No i założyłem sobie po prostu skarpetki, włożyłem skarpetki do rękawic, łapawic jednych i drugich. I teraz jest mi w palce ciepło, bo w palce po prostu marzłem w tych butach. Nie wezmę już tych butów w góry nigdy, chyba że w lecie. Są po prostu bez sensu, są, e, są niedopasowane, są za ciasne. No ale generalnie te buty też są jakieś takie zimne, nie wiem. Noga mi się w nich e, spociła albo mi przemokły i teraz po prostu mi przemarzły, więc bez sensu. Te buty North Face'a, które zostały w hotelu, no to jest zupełnie inna klasa, więc ja po prostu teraz na Kazbek w ogóle tych nie będę brał, tylko wezmę tamte. A że producent wrzucił do środka dwa rodzaje wkładek, jedne na ciepłe warunki, drugi na zimne, no to wezmę te dwie wkładki i zobaczę, jak to się sprawdzi. Bo do tej pory tych letnich nie, nie, nie wykorzystywałem, ale wchodząc w Armenii, w górach, zauważyłem coś takiego, że rzeczywiście zabrakło mi takich ciepłych, świeżych wkładek. Czyli może to być rzeczywiście fajny pomysł, że idę cały dzień w cienkich wkładkach, po czym później te cienkie wkładki przemoczone, przepocone wrzucam do śpiwora, niech sobie schną, a zakładam ciepłe i do tego buty, ewentualnie te ciepłe po prostu zakładam na nogi i wskakuję do śpiwora. I to może być naprawdę super pomysł, bo w ten sposób mam jakby Dodatkową warstwę, która jest sucha, świeża i ciepła. Więc może był w tym jakiś pomysł. Zastanawiałem się, po co to jest. Nie używałem tego, ale wziąłem tak na wszelki wypadek i bardzo dobrze. Więc te buty wylatują w ogóle. Nie wiem, czy jest w ogóle sens je ze sobą targać, czy ich tutaj komuś nie oddać. No posiedziałem tu trochę na tej wysokości. Nawet chyba z pół godziny to tak pełnym snem pospałem, pół godziny takim przerywanym. Więc fajnie, fajnie, fajnie. Zawsze coś tam aklimatyzacja miała miejsce. No i co? Jak się tylko przejaśni, przez powiedzmy trzy minuty nie będzie walić piorunami i przestanie padać, no to ruszam ostro w dół, żadne tam pójście wyżej. Nie ma sensu. No i wieczorem z moim gidem będziemy ustalać plan działania i ekwipunek. No i jutro mamy ruszyć na, na pierwszy dzień na Kazbek, natomiast szczerze mówiąc w ogóle tego nie widzę, patrząc na prognozy pogody, bo ma być jeszcze większa burza niż dzisiaj, dwa razy większy opad. No ten opad tutaj dzisiaj to katastrofa, masakra. Przez godzinę lało i zacinało wiatrem i waliło piorunami. Kuźwa, jak ja się bałem. Cały ten budyneczek się po prostu trzęsł razem z tymi drzwiami, na których ja tutaj śpię. Jeszcze przed wyjściem skorzystam z toalety, no bo przecież jestem w toalecie. No i mogę ruszać w dół. Burza minęła. Jeszcze kapie z dachu to, co spadło. No ale tutaj już wyszło słońce, więc na tą chwilę jestem bezpieczny. Spierdzielam stąd jak najszybciej, bo zapowiadali następną. Zresztą mam nadzieję, że nie wróci. <laughs> O kurde, ale tu mokro. Tak wygląda ta burza, która przeszła nade mną. Ta rzeczka, przez którą przeskoczyłem, teraz jest rwącym strumieniem po tej burzy. Tam, gdzie nie płynie woda, tam jest straszne błoto. I człowiek się zapada po kolano w, w, w błocie. Więc warto mieć na uwadze takie historie, na przykład rozkładając namiot, bo <clears throat> czasami wydaje nam się, że rozłożymy namiot przy strumyczku i jest fajnie, bo jest blisko do wody, można wyprać ubrania, można pić tą wodę. Poza tym miło szumi i przyjemnie, ale właśnie po takiej ulewie w nocy albo w dzień może po prostu popłynąć lawina błota i potężna ilość wody. Generalnie, jeżeli chodzi o biwakowanie, to nie polecam biwakowania przy źródełku, przy wodzie, przy rzece i tak dalej, ponieważ to jest najlepsze miejsce na wodopój dla dzikich zwierząt. A dzikie zwierzęta potrafią być niebezpieczne Oczywiście grasują w nocy głównie i wodopój to jest pierwsze miejsce, w które idą. Więc jeżeli tam przy wodopoju jest rozbity nas, nasz namiot, no to możemy się spodziewać poważnych kłopotów. To szybkie tempo, mam nadzieję w ciągu dwóch godzin dotrę do miejscowości, a tam w razie czego się schowam pod jakimś dachem, złapię jakiegoś stopa, no i dojadę do hotelu. Przez te dwa dni byłem zdany tylko na siebie i sam decydowałem, gdzie idę, co robię. No i fajnie, fajnie to wymyśliłem, bo rzeczywiście pobyłem na dużych wysokościach, nabiłem trochę kilometrów. Już widać Gudauri, więc wszystko w zasięgu wzroku, wszystko w zasięgu powiedzmy godziny i, i będę. Jak dojdę do drogi, to drogą mam trzydzieści pięć minut do hotelu, tak pokazuje nawigacja, ale ani razu tamtędy nie szedłem, bo zaraz jakiś autostop się złapał, więc zakładam, że schodzę po linii prostej, dlatego nie idę drogą, tylko po prostu na szagę, żeby było szybciej. I prosto na drogę, wystawiam kciuka, no i już jestem w hotelu. Muszę to nagrać, bo <laughs> pierwszy raz coś takiego w życiu widzę w takim hotelu. Po prostu mają jedną niesamowitą rzecz w serwisie dodatkowo ekstra, której po prostu nie widziałem nigdy wcześniej w górach. Mianowicie przynosisz im brudne, śmierdzące rzeczy, skarpetki, majtki, podkoszulki, wszystko przepocone, przemoczone, wybłocone po chodzeniu po górach. Zanosisz im to na recepcję, na recepcję i otrzymujesz w ciągu dwóch godzin pakiecik. Wszystko poskładane, mm, pachnące, wyprasowane, po prostu rewelacja. Normalnie żyć nie umierać. I w ten sposób po prostu zaczyna się nowe rozdanie. Ponieważ normalnie w górach byłoby tak, no że miałbym już po prostu wszystkie rzeczy zużyte. Wiadomo, że po iluś tam dniach aktywności fizycznej człowiek po prostu zaczyna śmierdzieć. Jakby nie dbał o higienę. Rzeczy codziennie trzeba zmieniać, <clears throat> a problem polega na tym, że priorytetem jest waga plecaka, więc tych rzeczy bierze się mało. No i zupełnie niespodziewanie tutaj po prostu spotkało mnie coś takiego, że w cenie <laughs> nawet mi majtki poskładali. Podkoszulki były wczoraj i koszula wyprasowane. Byłem naprawdę w szoku. No i właśnie <clears throat> w cenie jest coś takiego jak pranie, prasowanie i składanie ubrań. Po kilku dniach spędzonych w ośrodku narciarskim Gudauri na wysokości około dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza, jestem już zaaklimatyzowany i gotowy na wyzwanie, jakim jest Kazbek. Jutro o świcie wyruszamy zmagać się z potęgą gór Kaukazu oraz własnymi słabościami.